Czołem, czy jak to mówi mój kolega Hugin, serwus. Witam was w kolejnym odcinku Mrocznych Tajemnic. Yy, wybaczcie, nie mam na sobie koszulki gotikowej, bo jest strasznie mi, jest mi strasznie zimno. Ale o, o, ona tutaj jest. Nawet ją tutaj zawieszę. Żeby sobie logo świącego, a tu jest w ogóle napisane. Kolejny dzień i znowu to samo. Więc yy, tak, kolejny dzień i kolejny odcinek z Gothica. Witam bardzo serdecznie. Dobra, jednak jej tu nie wieszam, niech sobie będzie z boku. Nie chce mi się wstawać. I jak widzicie, ubrani jesteśmy w zbroję z płytek zbroję z płytek pancerza pełzacza. No i mamy już miecz, już sobie ogarnąłem siłkę. Teraz sobie wykonamy jeszcze, pokażemy dominację genetyczną chłopakom ze starego obozu, jak walczą chłopaki, którzy mają w tę grę dużo godzin. Więc sobie wyzywamy Kirgo. Kirgo jeszcze nie wie, że czeka go yy, sromot, sromotna porażka.
Dobra. Zaczynaj.
Chłopco mi po pięć bije, nie? No i sto pięćdziesiąt expa. Jeszcze Karima. Tutaj...
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Czy oni go zmieniali mu aktora?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno. Je...
Dobra, jesteś Karim.
Wyzywam cię.
Ty?
Nie można polegać.
Takich jak ty zjadam na śniadanie.
Ty?
Dobrze.
Boisz?
Nie...
Dobra, i chcę to usłyszeć z ust tego aktora dubbingują-, dubbingującego.
Jeszcze pożałujesz!
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem.
Dlaczego oni to zmienili?
Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który oś... Ale ciebie za...
Dobra, załatwimy na arenie, no zaraz zobaczymy.
Ból to...
Spokojnie. Wygrałeś. Zwycięzca bez dwóch zdań.
No i łatwo, nie? Winko przynieść, więc przynosimy winko, ponieważ powiedział, że da nam referencję dla Diego. Zobaczmy.
Mam wino. Doskonale. Dawaj.
A, czuję się o wiele lepiej. Dzięki.
Zamiast dziękować, spełnij swoją obietnicę.
Nie wiem, czy wiesz, ale jesteś kolejnym.
Że co?
Jak taki idiota jak ty może chcieć zostać cieniem? Bierz kilof i zasuwaj do... Tam jest...
Zap...
Pewnie.
Niemiły, niemiły Haldor. Haldor? Ale wrócimy tu, spokojnie wrócimy tu. On ma tylko czterysta życia. I też możemy sobie pogadać z Diego, że znaleźliśmy obóz.
Zdołałem odnaleźć obóz tych przemytników.
To świetnie. Tylko gdzie masz moją przesyłkę? Wróć z łukami, to wtedy pogadamy.
O! Mała wtopa, okazało się, że to były cztery łuki myśliwskie, a ja je sprzedałem, więc jak będzie możliwość, to je odkupimy e, i po prostu mu je oddamy. Z tym nie będzie problemu. Dobra, pora zrobić sobie test zaufania Dolaresa klasycznie. Tutaj sobie czyszcząc jeszcze okolice, yy, okolice starej kopalni sobie dedam, ale chodzi o to, że tu jest pewien ciekawy mob, którego chciałem wam pokazać, yy, który, który sobie tutaj jest. Jest to przerośnięty zębacz, jest to jedna z dwóch bestii, którą musimy zabić yy, chyba w celu dołączenia do obozu ko- yy, strażników kopalni. Ogromny gad, ale jak widzicie, nie był problemem. I on też tutaj ma klucz Melkora. Yy, Ten gościu, bo mieliśmy go znaleźć. I nim otwieramy sobie całkiem ciekawą jaskinię, w której znajduje się jeden z fajniejszych przedmiotów w tej grze chyba. Jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj jest ta jaskinia zaraz przy wejściu i ogólnie to jest też taki wątek Melkora, który jest bardzo ciekawy, ale niestety nie jest kontynuowany, jak dużo wątków. Tu jest Angelina.
Cholera, skąd ty się tu wzięłaś? Dlaczego ja gadam z owcą?
Okej. Mamy owce, no i tu jest ta jaskinia Melkora, nie? I tutaj właśnie się znajdują przedmioty. Tej skrzynki chyba na razie nie otworzymy. Nalewka, kieł trolla, bimber, złoty kielich. Ludzka krew. O, to jest ciekawe, że tu jest ludzka krew, klucz do skrzyni. I tutaj leży taki baseball. I to jest baseball jednego z strażników. Baseball rozpierduchy. I jak ten baseball rozpierduchy działa? I bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie działa. Ludzka krew, prywatny zapis. O, zbroja strażnika. Miecz strażnika. Ten baseball działa w bardzo ciekawy sposób, ale to zaraz wam pokażę, tylko jeszcze sobie przeczytajmy sobie tę książkę. Przeczytajmy sobie sobie tę książkę.
Humanum Prospectum chyba. Zapisków jest sporo, ale zwracasz uwagę tylko na te najciekawsze. Cholera, kończy mi się mięso i nie mam już czym karmić Angeliny. Moja ukochana szczególnie podała sobie mięso z kopacza, które poleży kilka dni w ziemi. Ma dobry gust, ale ja tam wolę gulasz i pieczeń. Ten cholerny Sairo chyba coś zwęszył, karmiłem go mrzonkami o mojej lojalności, udawałem kretyna, ale jakoś musiał mnie przejrzeć, za bardzo potępiałem nieudaczność Kazmira. Muszę się pośpieszyć. Najpierw załatwię się z Kazem, a później przyjdzie czas na tego durnia Gomeza. Zjem jego wątrobę usmażoną z cebulką. Mniam. Ale najpierw Sairo. Przyjdzie wieczorem, zaprosiłem go na kolację do mojej samotni, nawet nie wie, że to on będzie głównym daniem. Tak, bo to jest też jaki wątek z zniknięcia jednego ze strażników. I tutaj się właśnie rozwiązuje. Trzeba podnieść miecz Sairo chyba. Tutaj leży, z tego co kojarzę. Tak. Szybka spanko. I prezentacja baseballu rozpierduchy. Zostałem zaatakowany. Okej. Wejdźmy więc do obozu kopaczy.
Hej, ty!
Komar.
Po co tu leziesz?
Musimy tu być twardym, z tego co pamiętam.
Przyszedłem pozabijać kilka osób.
Masz dobre intencje, ale niestety nic z tego, chłopcze.
<laughs> Całkiem, całkiem zabawne.
Lepiej uważaj, aby to ciebie nikt nie zabił. Tu nie jest tak bezpiecznie jak w nowym czy starym obozie. Tak czy inaczej, podoba mi się twoje podejście do życia. Możesz wejść. Pogadaj z wyzyskiem. Aha.
O co?
Każdy, którego dla
Niby, no.
Dwie skrzynki piwa i to jest y, czasowy quest,
daje pamięta.
Przyniosłem.
ale mamy.
Nareszcie. Dzięki.
I to jest czasowy quest i mamy porozmawiać sobie z wyzyskiem. Siema, wyzysk. Witaj, przybyszu.
Nazywam się Wyzysk. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące obozu, to pytaj mnie. Inni strażnicy nie lubią pytań. Co najwyżej możesz od nich dostać po mordzie.
Masz...
Tak, bądź twardy, ale też zachowaj
Zapamiętać.
Bądź twardy.
Nauczyć? Hmm. Widziałem, jak Gord się
Bard mnie nauczy dwuręką, okej.
T I dla T na B A
Dlaczego? To...
Dobra.
A A.
Bla, bla, bla. Dobra, musimy Barda znaleźć i z nim porozmawiać, bo on nas nauczy dwuręki. A Bard? To jest Gord, on uczy jednoręki, nie? Po, połapiemy sobie questy.
Mógłbyś dać mi trochę rudy na... E, chleb?
Że co?
Przydałoby mi się trochę bryłek.
Co to jest za tekst?
Hmm, faktycznie wyglądasz dość... A teraz...
Masz porządne?
Tak. Musi być...
No do... Ma...
Mam na...
Okej, tutaj coś mocnego trzeba przynieść mu do zapalenia.
I to...
To jest Morgar. Pali sobie blanta, ja też sobie buchnę.
Witaj.
Następna pierdoła. Czego chcesz?
Chyba jednak nic.
Hmm, od razu widać, zostałeś już...
Tak.
Szkoda, ale pamiętaj.
Dobrze.
No i kolejne mordobicie szlak trafił.
Kolejne mordobicie szlak trafił. W tym też jest jakby seria questów. Mm, Okej. Tu jest Radi. On nam daje spodnie kopacza, żeby wejść do kopalni.
Kim jesteś? Rady. Czymś, że...
Nic.
Po...
Nie ma sp...
Y, on z tego co pamiętam...
Masz...
Mam spod...
Na pe... Co?
Zrobimy, jak mu zrobimy rosół.
Dobra.
Dobrze.
Bez...
Jak mu chyba zrobimy rosół.
Hej, ty!
A to ciekawe.
Czemu się tak skradasz?
Yy, ja myślałem, że tutaj broń dwuręczna będzie działać tak samo jak yy, w jedynce, w podstawce. Że dwa razy się uczymy, a tu w ogóle mam jakiś starożytny miecz. Dwa razy się uczymy i jest git. A to tak naprawdę nie, bo tu są normalnie procenty. Ja zapomniałem o tym, że są procentki, jeżeli chodzi o, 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 o bronię. No dobra, okej. Tutaj mam Gartara, czyli przepustkę do pradawnych.
Kim jesteś?
A co, wyglądam na owcę? Czy do tej cholernej kolonii trafiają tylko sami głupcy?
Tak.
Jesteś magiem, tak?
Cóż za śmiała konkluzja. A jak na to wpadłeś? Poznałeś po szacie, czy po praktykowaniu magii? A może po znamieniu inteligencji wpisanym na mojej twarzy?
Eee...
Dobra, nie przemęczaj się. Czego ode mnie chcesz?
Ja?
A widzisz tu gdzieś jakiegoś innego dur? No dobra.
Nie wiem.
A jednak nie po otrzymaniu tego widzisz te celna
No.
Chyba kata,
Nie.
kilka k a no no
katapulta, bla bla bla. Mamy znaleźć miejsce, w którym
Ale...
war
No nie.
zrobiła się wyrwa.
ja dobra to aha hmm.
Może... Kaz...
Yy, mamy znaleźć, tak jak mówię, mamy znaleźć miejsce, w którym uderzyła jego mm, katapulta.
A nie.
No i to jest, to miejsce znajduje się na ziemi Horków, ale to sobie na razie odpuścimy, porobimy sobie tutaj te questy wewnętrzne wszystkie. Oddamy sobie rosołek.
Ugotowałem.
To dobrze.
Do.
Od.
Dostaliśmy spodnie kopacza, super.
Do.
Dziwne poszukiwania. Gartar Maxwell poprosił mnie, abym sprawdził miejsce, w którym uderzył pocisk. Mam bla bla bla. Jedzenie, tutaj musimy dla kowala znaleźć jedzenie. John dla Gorta. Mam mu przynieść coś mocnego, test zaufania. Poszukiwanie skarbów.
Misa z krwią demona mamy. A całą resztę da się znaleźć. Obóz przemytników, to, to handlarz zielem. Aha. Dobra. <clears throat> Tutaj sobie pójdziemy porozmawiać z... Tak, tutaj, tutaj, tutaj. Żeby porozmawiać sobie z Kazmirem, musimy przejść przez Melkora. Ale ten mod ma coś takiego, że jak mamy przedmiot danej postaci w ekwipunku, to on się rzuca. A te zapiski nam są potem potrzebne z tego co kojarzę, więc dlatego się je wyrzuca. Więc dlatego je wyrzuciłem i teraz sobie pogadamy z Melkorem.
Dokąd tak pełzasz, robaku?
Do przywódcy obozu.
Chcesz pogadać z Kazmirem? Więc idź do niego.
Okej, idziemy sobie rozmawiać z Kazmirem.
No. No rusz się! Chcę przejść!
Chciałbym zostać strażnikiem.
Nie ty jeden.
Potrafię rozwikłać
Hehe, no dobra, pozbądź się z kopalni w...
tę za...
Tak, pe... Nic o pom...
Nie...
o...
Ale...
Ja on tutaj chce, żebyśmy się pozbyli pełzaczy, czyli jakby głównie z linią fabularną.
Nie czyta, nie, do...
Wie.
Yy, ale raczej nie będziemy do niego dołączać chyba?
Słyszałeś, co powiedział?
Ale o...
O nic. Dobrze. Szybko się...
Dobra, tutaj musimy być trochę mili, bo niestety Melkor ma goda na razie, więc jeżeli byśmy z nim chcieli porozmawiać inaczej, to po prostu dostajemy hitka i, i padamy, nie?
Czemu się tak
Tu mam też problem Verdona, Verdon kazał mi zabić strażnika o imieniu Haldor. No, i tak jak mówiliśmy, że jeszcze wrócimy, to wrócimy. Bo szybki kontekst, Wel, Veldor, Vendor uważa, że Haldor jest najlepszym kusznikiem i boi się go jako konkurencji, więc mamy się go pozbyć, bo i po prostu tak. Panowie strażnicy świątyni idą sobie do yy, kopalni. O, szkoda, bo gdyby ktoś na was napadł. Oj, nie jestem za nich expa. No trudno. Tutaj też możemy wrócić i zemścić się na zębaczach z samego początku gry. Teraz zobaczymy, kto kogo będzie ścigał, przerośnięte jaszczury. No, tak jak myślałem. Pozbycie się przerośniętych karłów też jakby jest moim obowiązkiem. Więc na razie.
Nie zawsze oni jakby padają na hitka, nie? Ale zazwyczaj tak to działa. W celu zabicia Haldora musimy go wybawić z obozu w jakiś sposób. Ej, więc musimy po prostu go zbejtować na jakąś pierdołę.
Mam do ciebie ważną sprawę.
Tak? A jaką?
W jaskini obok obozu znalazłem skrzynię pełną wina.
Więc pójdziemy na prymitywne instynkty
Co? Gdzie?
To niedaleko stąd.
A więc ruszajmy tam czym prędzej.
i po prostu wezmę go na wino.
Chodź ze mną, nie wypada mi dziś
My tu idziemy z nim. Dobra. Ja jestem troszkę szybszy, nie? Przekomicznie to wygląda. Ale zapieprza Bezi.
Ty kłamliwy psie!
Udało się.
W tej jaskini nie ma ani kropli wina! Giń!
Panie kolego. Panie kolego.
Ty kłamliwy
No i poszedł spać. A spać powinienem również iść ja. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja wiem, że jakby idziemy trochę powoli, ale ja sobie na offstreamie przy expie. Na offstreamie, tak. Już mam takie wbudowane teksty na... Poza kamerą sobie pod expie. Wbiję sobie, co się da wybić. Zapraszam was do zostawienia subskrypcji, jeżeli jesteście nowi, nie chcecie przegapić, do komentarza, jeżeli chce, chcecie, żebym coś zmienił, albo dłuższe, krótsze odcinki, jakaś inna forma montażu, łapeczki w górę, ponieważ to zawsze fajnie działa, fajnie mnie motywuje. No i co? Do usłyszenia jutro, cześć!